Tutaj nie.
A tu gdzie jest to? I to? Gdzie to jest?
A to jest, proszę ciebie,
Centrum handlowe, tak?
z którejś bram tam jest w środku. Taki tam jest drewniany, a tu jest murowany.
No jedno miejsce, ja chciałam, że na jednej stronie i na drugiej stronie, to trochę boisz.
No tak wygląda. Minęła godzina 11, a o 11 mieliśmy dokonać tego dzieła, otwarcia galerii Ekspozycja 34. Jest to autorski projekt mojej skromnej osoby i kolegi Sylwestra Cichala z Parmy. Pomysł zrodził się w 2010 roku, kiedy postanowiliśmy stworzyć takie miejsce w Łowiczu, miejsce, gdzie będziemy chcieli pokazywać swoje zdjęcia mieszkańcom miasta, ale też zdjęcia naszych przyjaciół, znajomych. Razem z kolegą jeździmy na różnego rodzaju plenery, robimy zdjęcia. Krótko mówiąc, odkrywamy, pasjonujemy się fotografią. Pomysł i realizacja tego projektu możliwa była dzięki wsparciu sponsorów. Takim głównym sponsorem, który odpowiedział na nasz apel, bo krzyczeliśmy w różnych miejscach, to jest właśnie tutaj Jacek Kłos, właściciel firmy Agata, RTV AGD, doskonale wszyscy.
Jestem zawstydzony w tym momencie, nie wiem, <laughs>
Prawda jest taka, że gdyby nie Jacka pomoc, to ta galeria by nie powstała, ponieważ no, jak się domyślacie, zakup ram i innych rzeczy, no to są jakieś tam koszty, które Jacek tutaj nam pomógł wyrównać, krótko mówiąc. Moi drodzy, żeby nie przedłużać, chcemy, żeby ta galeria służyła wszystkim mieszkańcom. Zapraszamy. W ciągu roku będziemy chcieli wystawić minimum 6 wystaw o różnej tematyce. Wszystko będzie zależało od mieszkańców, od nas tutaj. Zapraszamy teraz może tutaj głównego naszego
Dowodzącego.
tak, mentora.
Przestań.
Do...
Początek. Ale ja tylko troszeczkę.
Ty troszeczkę, Sylwek troszeczkę i tak.
Dobrze? Proszę bardzo.
Są chociaż nożyczki?
Nie tną, ale trudno.
Sylwek. Nie całe jeszcze pani będzie chciała.
Nie.
Będzie można ten.
Dobra.
Słabo tną.
Panie poproszę.
A można wręczyć
Za chwilkę, za chwilkę, nie.
Czy to nie bardzo tnące nożyczki, tak pomału to nam, tak?
No.
Aha.
To jeszcze troszeczkę.
To tak specjalnie.
No i co?
Pani Halinka jeszcze.
Pani Halinka, proszę bardzo.
Też mogę się tak dołożyć.
Tutaj jest właścicielka bramy, która wyraziła zgodę na to, żebyśmy tutaj zaistnieli.
Rozumiem, że jeszcze ktoś?
O. Zobaczę jeszcze, czy są...
Jeszcze Ada jest może Ada.
O, Ada, oczywiście. Pani Ado, zapraszam, proszę tutaj. To jest bardzo też dobra, fajna postać dla twórców, dla Łowicza. Dzięki pani Adzie będziecie mogli dzisiaj obejrzeć wystawę Strange Łowicz 2, która jest kontynuacją naszego projektu. Pani Ada jest sponsorem tej wystawy. To pani Ado oczywiście bardzo dobrze, że tutaj Jacek
Dociąć.
Ja muszę dociąć.
zauważyłeś. Nie my.
Do końca już?
No jeszcze kawałeczek, zostaw troszeczkę dla mnie.
Jeszcze dla Jacka zostawię.
O.
No i teraz niemy.
Miszuję.
Niech żyje swoim życiem. No cóż, zapraszamy do oglądania wystawy.
Weź na bok może do cukierki.
Na cukierka.
Zapraszamy. Jakbyście chcieli, wszystko jest też na planszy, można poczytać, dlaczego ta wystawa.
A, bo to już.
Wystawa. Nasza brama, widzicie, jaką mamy bramę teraz. Nie?
Jacka się zapytaj.
Retuszowane, chmurki czy coś, to już się podretuszowane już jest.
Tak.
Bo sam się kiedyś...
Jak ci podali Witek Łowicz, którego wyjechałeś i zdradziłeś.
Dobra. Zaczęło. Nie, Marta, wiesz, wspierała nas w kilku wystawach.